Jo, z tej strony Taka. Przybywam do was z omówieniem czwartego odcinka drugiego sezonu Goblin Slayera. Zaczynamy powtórką z końcówki poprzedniego odcinka, czyli tym, jak pewien robotnik został zaatakowany przez gobliny. Goblin Slayer każe uformować dzieciakom szyk z magami w środku i walczącymi wręcz dookoła magów. Tutaj jakoś nie będę mówił, czy to jest dobra postawa, czy niedobra, bo to jest taka, myślę, bardzo basic strategia, taka, która zawsze przechodzi, jeżeli jest sytuacja stresowa i nie chcemy nikogo stracić. Goblin Slayer informuje młodych, że jeśli nie wróci za 15 minut, to są zdani sami na siebie, bo albo on umrze, albo będzie ciężko ranny. Wyrusza do części niebitewnej ośrodka treningowego. Skradając się, widzi ludzi, którzy odeszli na tamten świat i napotyka biegnącą kapłankę. Razem idą do miejsca, gdzie jest już włócznik, czarownica, Guts, elfka, reptilianin, krasnolud i druga z trzech grup nowicjuszy. Słyszą kolejne krzyki. Rozmawiają, jak zaatakować gobliny, nie zostawiając grupy na pastwę losu, a Guts wychodzi z inicjatywą, że z nimi zostanie, bo ma za duży miecz do jaskini. Kapłanka wykombinowała, że goblinom nie chodzi o obóz, tylko o trzecią grupę nowicjuszy, którzy poszli już do domów. Goblin Slayer mówi, że nie wziął tego pod uwagę. Tak, znawca goblinów nie przewidział tak prostej rzeczy. Naprawdę to jest tak wielki fikołek logiczny. Ale myślicie, że to pierwszy fikołek logiczny w tym odcinku? To słuchajcie dalej. Elfka zostaje wysłana do poinformowania pierwszej grupy nowicjuszy o planie. Zostaje nam ukazany las i trzecia grupa młodzików. Wracają sobie spokojnie i rozmawiają o treningu. Nagle jedna z dziewczyn zostaje pochwycona przez gobliny, odciągnięta od reszty i doprowadzona do stanu agonalnego. Dzieciaki zaczynają się bać i uciekają. Przenosimy się do jaskini, w której grupa Goblin Slayera, złożona z doświadczonych poszukiwaczy przygód, walczy z goblinami, które wyskakują ze ścian, a dowodzi nimi szaman. Walka krótka, ale mogliśmy zobaczyć czarownicę w akcji na mniejszym obszarze do działania oraz walkę woreczkiem wypełnionym czymś ciężkim, jak i butelką po potionku w wykonaniu Goblin Slayera. Poza tym nic szczególnego. Znowu ośrodek treningowy i Guts uczący dzieciaki, że wszystko, nawet jeśli jest potężne, a ma fizyczną formę, da się zabić. Za przykład posłużył hobgoblin idący w ich kierunku, którego Guts pozbawił życia jednym cięciem. Powracamy do trzeciej grupy nowicjuszy. Już w mniejszym gronie uciekają i tracą wojownika, który nie wiedzieć czemu zdjął hełm, a zaraz po tym dostał głazem w głowę. Reszta odwraca się i widzą gobliny na gałęziach, które ich również obrzucają kamieniami. Tutaj ogólnie nic się sensu nie trzyma. Po pierwsze, gobliny nie są na tyle silne, by w pojedynkę rzucać kamieniami czy tam głazami wielkości ludzkiej głowy. Ludzkie ciało muszą nosić przeważnie w dwójkę, co oczywiście nie jest regułą. Tym bardziej nie rozumiem, jak weszły na drzewa z tymi kamieniami. Zrobiły drabinkę z siebie i tak to wciągały? Dalej, siedziały już na tych drzewach przygotowane. Skąd wiedziały, że grupa pobiegnie akurat tędy? Są przebiegłe, okej, ale nie na tyle inteligentne, by jakoś to przewidzieć. Oczywiście mówię o zwykłych goblinach.
No i ostatnim, o czym tu wspomnę, to ten hełm wojownika. To było tak randomowe. Po co on to zrobił? Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Nie ma zupełnie żadnych przesłanek, żeby coś to dało pozytywnego. Z odsieczą przybywa kapłanka z pierwszą grupą świeżaków. No i mamy efekt teleportacji. Po przybyciu kapłanka rzuca Holy Lighta, a niziołka z blondynem wybiegają i pozbywają się pierwszych goblinów. Następnie kadr pokazuje ich w grupie wraz z przemówieniem kapłanki, po czym znowu ta dwójka jest dalej od grupy. Z pozytywnych rzeczy Rudy w końcu zaczął myśleć i ogłuszył gobliny przy pomocy magii. Tak bardzo jak go nie lubię, to tym razem ma u mnie punkt za spryt. Z powrotem jaskinie, gdzie przy użyciu magii krasnoluda oraz wiedzy geograficznej Goblin Slayera, jaskinia zostaje zalana przez jezioro, pod którym się znajdują. To w sumie na tyle z tej sceny. Przeskakujemy do gildii poszukiwaczy przygód, gdzie kapłanka dostaje awans do rangi stalowej. Ma pogawędkę motywacyjną z elfką. No i końcówka. Jeśli śledzicie tylko moje omówienia, a anime nie oglądacie na bieżąco, to mogę wam polecić, a nawet poprosić was, żebyście obejrzeli chociaż te 4 czy 5 minut przed endingiem. Wiem, że teraz to omówię, ale jest tak piękne, że to samemu trzeba obejrzeć, bo nic nie jest w stanie tego opisać. Rudy idzie ulicą z Goblin Slayerem. Mówi, że wyruszy w podróż, żeby szkolić się dalej w magii. Stwierdził, że on nie chce być taki jak Goblin Slayer, chce zostać Dragon Slayerem. W tym momencie widać, że Goblin Slayera ruszyło coś w środku. Wnioskując po poprzednim odcinku, zobaczył w rudzielcu małego siebie, który też o tym marzył. Przyłącza się niziołka, mówi, że też chce podróżować z Rudym i zaczynają się sprzeczać. Goblin Slayer w tym momencie zaczyna się szczerze śmiać. Jego śmiech jest tak cudowny i tak szczery, a zarazem zwyczajny, że całe anime przestaje być dark fantasy w tym momencie. Tu już nie chodzi o zabijanie jakichś stworków, czy przemoc w różnym stopniu na kobietach. Tylko zostaje nam pokazana różnica życia dorosłych i dzieci oraz jak osoba po przejściach otwiera się na świat. W końcu rozstają się. Podchodzi Farm Girl i mówi, że Goblin Slayer się uśmiecha, a on nie zaprzecza. Odcinek się kończy. Podsumowując, odcinek bardzo chaotyczny. Poza wadami produkcyjnymi, które mogliśmy zauważyć i tymi takimi fikołkami logicznymi, wątki były rozsiane bardzo, w sensie przeskakiwaliśmy z jednego do drugiego, do trzeciego i tak po prostu sobie skakaliśmy po kolei. Irytowała mnie też mowa czarownicy, bo czarownica miała ten taki styl mówienia przerywany, że mówię coś bardzo powoli i tak zupełnie bezsensownie. Totalnie mi to nie siadło, było takie dość sztuczne i myślę, że zrobili to ją ogólnie w pierwszym sezonie o wiele lepiej i tutaj ją w tym drugim zepsuli. Jeśli sytuacja z chaosem w odcinkach się powtórzy, to będę je po prostu omawiał wątkami. Tak to co, macie Discorda w opisie, chyba tyle. See ya!